Dzisiaj będzie o topieniu wosku na pasiece. Dlaczego o topieniu wosku w środku sezonu? No bo jestem po miodobraniu. Mam mnóstwo tych ramek i nadstawkowych, i pełnych. I z tymi ramkami coś trzeba zrobić. Jak zostawię je w pracowni, to wejdzie barciak i je zniszczy. I prędzej czy później tak będę musiał je przetopić. Wosk topię na topiarce parowej, którą widzicie za mną. To mała topiarka, ale na moje potrzeby wystarczy. Topiarka jest tak mała, że nie zmieści się do niej żadna ramka, nawet taka nadstawkowa. Kiedyś myślałem, że to wada, ale teraz to myślę, że to jest zaleta, no bo to zmusza do tego, żeby nie wrzucać pełnych ramek, a wycinać wosk z ramek. Dzięki temu są czyste, niepoklejone woskiem ani propolisem. Takie ramki opalam ogniem, <clears throat> czyszczę, drutuję i nadają się do ponownego użycia. Wczoraj nagrałem kilka takich krótkich wideo, które połączę w jeden klip i zobaczycie, jak wygląda u mnie praca z woskiem. No na pewno nie polecam pracy w klapkach, jak tam jestem na filmie, czy bez rękawic. Trzeba uważać, bo to jest jednak gorące, para. Ten wosk też jest bardzo gorący, można się poparzyć. Miłego oglądania, do zobaczenia, cześć.